Aga przed chwilą zanuciła stary niedźwiedź mocno śpi, ale na pewno się obudzi, bo naszym gościem jest Dorota Sierocka, a w związku z tym poruszamy temat biustu.
Tak, saga o biustonoszu, część już nie wiem, setna. Wyczekiwany i bardzo popularny program, część naszego programu, ponieważ ostatnio mówiłyśmy o biustach niewielkich, dzisiaj mówimy o biustach dużych.
Małych. <laughs> Dużych.
Ale właśnie, a propos mojego biustu, ja mam biust duży czy normalny?
Normalny. Każdy jest normalny.
Właśnie to chciałam usłyszeć.
Dokładnie tak.
Każdy biust jest normalny, tak? W momencie, kiedy, znaczy uznaję, że biust jest normalny w momencie, kiedy on jest naturalny.
No tak, ale czasem może być problematyczny.
Może i zazwyczaj dla każdej kobiety. Myślę, że w 95% kobiety uważają, że są niedoskonałe.
Ale wiesz czemu? Bo się porównują do tych wypchanych pań z różnych filmów, tak zwanych pomarańczowych.
Tak, tak, to prawda. To prawda. Tak, to prawda.
No tak, bo one są zawsze pomarańczowe. A czemu wy się śmiecie, czyżbyście wiedziały, o co chodzi?
Ale no tak mi się wydaje, że tak. <laughs>
Natomiast powiedz mi, nam, Dorotko, czy jak przychodzą do ciebie do gabinetu, chciałam powiedzieć, do salonu, panie, to one są niezadowolone w większości?
Duża część, tak?
Mówią, że co?
Jest, znaczy tak, część pań przychodzi po prostu po dobór biustonosza z pełną świadomością, że mają źle dobrany biustonosz i zazwyczaj jest to równoznaczne z tym, że akceptują swój biust. Ładny, nieładny, zniszczony, mały, duży. Natomiast część pań przychodzi właśnie tak o pomoc, bo mają bardzo brzydki biust. Nie akceptują tego biustu i szukają rozwiązania w biustonoszu, że ten biust skoryguje, poprawi, zmieni.
My cały czas mówimy o dobrych biustonoszach, o tym, jak dobrze dobrać biustonosz. Powiedz mi, łowo, tak, ale powiedz jeszcze, zanim przejdziemy do tych dużych biustów, przy dobrze dobranym biustonoszu, w jakim czasie my zobaczymy różnicę, bo pewnie jakąś zobaczymy w tym, jak ten biust się...
Dobry biustonosz, czyli prawidłowy rozmiar. Jeżeli będziemy współpracować, to znaczy będziemy wygarniać, będziemy poprawiać ten biust i pilnować, żeby on się przyzwyczaił do tego nowo dobranego biustonosza, ja uważam, że od 6 do 8 tygodni.
Mhm. O, super.
Po tych 2 miesiącach jesteśmy w stanie już zauważyć różnicę.
Ciało już po tym czasie reaguje. Czy się poddaje temu nowemu układowi, czy się nie poddaje. Ja mam klientki, które przyszły do mnie i po 3 tygodniach już przyszły i mi pokazały, że coś jest nie tak z tym biustonoszem, a okazało się, że z biustonoszem się nic nie zadziało, ani się nie rozciągnął, ani się nie zniszczył, tylko biust po prostu, ciało się już inaczej ułożyło, bo współpracowały
<laughs> A co z tym dużym biustem?
z dużym biustem.
Bo kobiety najczęściej mają problem, boli je kręgosłup, prawda?
Co to jest duży biust? Kręgosłup. Tak jak ja mówiłam w poprzednim odcinku, tak, że mały biust to jest ta miseczka do D, tak, ten duży biust kwalifikujemy, to jest powyżej miseczki G, czyli tak zwane G+.
Mhm. Patrz, Monika. <laughs> Mhm.
Czyli to wszystkie te D.
Czyli między D plus do G to jest średni biust, czyli ja uznaję, że to jest normalny. Tak?
Ale co z tym kręgosłupem? Czy odpowiedni biustonosz skoryguje?
Tak, dlatego, że to jest prawidłowy, duży biust nie musi być ciężki.
Mhm.
Bardzo często jest ciężki, dlatego wynika to z budowy biustu, tak? Ten duży biust jest wypełniony tkanką tłuszczową w większym bądź mniejszym stopniu. Jeżeli większym, to ten biust jest ciężki. Ciężki, czyli ciągnie nas do dołu, czyli ten kręgosłup i odcinek kręgosłup w odcinku piersiowym i kark, jesteśmy pochylone, ramiona mamy, tak?
Mhm. Garbimy się.
Panie bardzo często zwracają uwagę, żeby ten biustonosz miał bardzo szerokie ramionczka, co jest ważne, ale nie tak do końca.
Tak.
Dlaczego? Dlatego, że ten biust powinien być noszony przez obwód i fiszbiny, nie przez ramionczka. Ramionczka pomagają. Ramionczka to jest około 20-30% tego, co nam odciąży. Natomiast biustonosz dobrze ułożony, przytrzymany, duży biust, jak biustonosz przytrzymuje, to trzyma to obwód i fiszbina. Testem na dobrze sprawdzony, trzymany biust jest postawa w pozycji pionowej. Założymy dobrze dobrany biustonosz, zdejmiemy ramionczka. I przy nawet naprawdę dużym biuście, dla mnie bardzo duży biust to jest miseczka J, na przykład JJ,
Mhm.
ten biustonosz nie ma prawa opaść. Biust nie ma prawa opaść nam na brzuch. Może się troszeczkę przesunąć, rozlać na boki, przy dużym, przy ciężkim, przy szeroko rozstawionym, ale nie powinno się nic zadziać. Te ramionczka ważne, tak? To są raczej z tych szerszych ramionczek, przyniosłam wzór. Natomiast proszę zobaczyć, jaka to jest miska. To jest spora miska. To jest już duży biustonosz, tak? To jest obwód 80, miseczka JJ angielska.
No, spore.
Czyli w zasadzie nie ma odpowiednika polskiego. No powiedzmy sobie jest, to jest jeszcze M, tak?
Mhm.
Ale tak naprawdę w tym biustonoszu ten obwód i te fiszbiny mocno pracujące, obejmujące nam całą pierś, nam trzymają ten biust.
Mhm.
Ale popatrz, Dorotko, to jest, mówisz, obwód 80.
Tak.
Ja mam obwód 75, czyli 5 centymetrów mniej, a zobaczcie,
Troszeczkę mniej. Centymetrów mniej.
Jaka jest różnica?
jaka jest różnica. Ja powiem tak, nie mogę powiedzieć, żebym zazdrościła, bo sobie zdaję sprawę z tego, jaki to jest, no zobacz,
Jest to duża niewygoda. Niewygoda w
Słuchaj,
5 centymetrów mniej w
spaniu,
ja to
obwodzie,
niewygoda.
<laughs> słuchajcie, jedna miseczka na mnie całą.
No, ale są takie potrzebne te biustonosze. To jest biustonosz w obwodzie 8, to jest w obwodzie
ale jest piękny,
Bardzo.
85.
tak w ogóle jest piękny.
I zwraca, przyniosłam go specjalnie, żebyście panie zobaczyły, <laughs> panie tu i wy dziewczyny, że wcale ramionczko nie jest takie szerokie.
I to jest miękki biustonosz z tego, co już wiemy.
Koronkowy, tak, tak,
Mhm.
Piękny.
tak, tak. To jest również spora miseczka, to jest miseczka J przy obwodzie 85.
A powiedz, Dorotko, co w takim, tak, miękki biustonosz, który w ogóle się nie kojarzy, <clears throat> tak naprawdę, zobaczcie, to jest po prostu szok, tak?
Miękkie biustonosze. Bardzo, bardzo ostrożnie klientki podchodzą, dlatego że nie utrzyma
Natomiast powiedz mi, co w takim razie z tymi wbijającymi się tutaj ramionczkami?
ramion. Zazwyczaj to jest związane z nie do końca dobranym obwodem. Ten obwód jest po prostu za luźny. Skoro jest za luźny, to ciężar przenosi się na ramionczka. Jest noszony na ramionczka i są w związku z powyższym mocno wciśnięte, takie rowki wręcz się pojawiają. Natomiast i ja mówię, przy dobrze dobrany obwód i dobrze dobrana miseczka, przy ciężkim biuście nie zniweluje. To nie jest tak, że odciąży. Cudów nie ma, tak? W związku z powyższym może być, ale mniej tego ciężaru po prostu na ramionach. Natomiast są podkładki, nie mam, do następnego programu przyniosę, tak? Które mogą złagodzić nam te mocno wciskające się ramionczka.
Dorotko, przypomnijmy, 85% Polek nosi zły rozmiar biustonoszy.
Tak.
Myślę, że większość z nich dostanie olśnienia dzięki Tobie, że chyba czas wybrać się po nowy. Kiedy ten biust faktycznie już nieładnie wygląda i mówiąc kolokwialnie, wisi nam. Czy da się z nim coś zrobić, poprawić go?
Wszystko zależy, do jakiego stopnia jest ta skóra rozciągnięta. Właśnie ta tkanka kolagenowa, ten układ
Mhm.
Mhm.
kwasów hialuronowych, tak? Skłonności genetyczne mamy, nie mamy. Tak? To jest tak jak ze sprężyną, że jeżeli ją będziemy rozciągać i skurczać do jej granicy, to ona nam wraca. Natomiast jeżeli ją mocno rozciągniemy i przekroczymy tą granicę jej sprężystości, to ona już nam później nie wróci. Dokładnie tak samo jest z biustem.
Ale powiedz, Dorotko, czy te wszystkie panie, które mają biust większy bądź normalny i wtedy ten biust, on rzeczywiście, no grawitacja idzie w dół, Czy przy dobrze dobranym staniku są w stanie zniwelować jakby to rozciągnięcie?
Zniwelować, czyli ja uważam, że zupełnie zlikwidować pojedyncze przypadki pewnie tak.
Nie da.
Natomiast nie do końca. Natomiast może pomóc w polepszeniu kondycji, to jest na pewno. Natomiast w 100%, w 120% przy dobrze dobranym fasonie, poza rozmiarem, ale fasonie, możemy poprawić pokazanie tego biustu pod ubraniem, tak?
A zapobieganie?
Czyli zapobieganie ważne też oczywiście, tak, zapobieganie oczywiście, tak, no w czasie karmienia, po karmieniu, tak, w czasie sportu przytrzymać, przycisnąć, jak jest bardzo duży biust, spać w biustonoszu miękkim, żeby nie rozciągać tej skóry.
Czyli dobry stanik. Wiesz, o co mi chodzi? Bo my na przykład nosimy...
Oczywiście no profilaktyka, jak każda, wskazana.
Mhm.
Tutaj jeszcze chciałam tylko pokazać, że to jest biustonosz też na większy biust, biustonosz, który jest przewidziany do odpinania ramionczek. Czyli duży biust może być noszony przez biustonosz tylko i wyłącznie na obwodzie i na fiszbinach do sukienek bez ramionczek na przykład, prawda?
Mhm. Mhm. A propos sukienek bez ramionczek i biustonoszy do zadań specjalnych, to za tydzień, już się nie mogę doczekać, bo idzie karnawał, będzie Sylwester, będziemy miały piękne sukienki z wyciętymi przodami, tyłami, bokami.
To będziemy tak opowiadać. I będziemy do tego dobierać biustonosze.
A na to wszystko Dorotka.
Natomiast tu na przykład tak profilaktyka. Biustonosz dla mamy karmiącej.
Mhm.
Rozciągnięty, ciężki, zmęczony biust. Żeby go dobrze utrzymać, nie skrzywdzić, a zatrzymać tę kondycję, żeby ona po karmieniu, tak, ten biust nam się nie rozciągnął i wrócił do naszego zdrowia. Jest to biustonosz bez fiszbin, ale proszę zobaczyć, to jest miseczka H europejska. On jest zabudowany, to jest jak top, tak? Bo on ma przytrzymać mocno, jest zabudowany.
Mhm.
Tu są szerokie ramionczka, no bo ten biust jest ciężki, ale to jest tak mocno zabudowany, czyli trzyma nam ten biust, obejmuje. Możemy założyć sobie malusieńki, przykryć biust, no ale możemy nie
Mhm.
zakryć ten biust, przytrzymać go i po dobrym biustonoszu podczas karmienia wrócimy do kondycji biustu.
O proszę.
Ja mam klientki, przychodzą do mnie na Wolską, tak? I w związku z powyższym nie ma problemu.
Mhm.
Nie ma problemu,
Mhm.
poprawiamy tą kondycję.
Ja myślę, że nie tylko poprawiamy kondycję, ale humor.
Humor zdecydowanie tak, humor zdecydowanie tak.
O tak, o tak.
I myślałam, że będę miała problem, kiedy sama dobierałaś biustonosz dla mnie. Myślałam, że będę miała problem z tym zagarnianiem tego biustu, ale to wchodzi w krew, słuchajcie.
Tak to jest, ta kobieta jest duża, jest w stanie zrobić.
Nawet zdarza się, że ludzie, z którymi przebywam, zwracają mi uwagę, co ty kobieto robisz, bo już robię to nieświadomie, gdzieś go poprawiam. Fantastyczna rzecz. Jedno pytanie, które mam wrażenie zostało pominięte w tych wszystkich odcinkach.
Trzy haftki zawsze występują z tyłu. Zakupując nowy...
Przy większych rozmiarach, przy większych obwodach nie ma zasady. Zazwyczaj jest tak, że jeżeli ten obwód jest większy, miseczka jest większa, czyli ten obwód musi unieść, utrzymać więcej, no to im mocniej tak zapniemy, im więcej zabudujemy z tyłu, tym jest większa gwarancja, że będzie lepiej trzymać.
No dobrze, ale słyszałam o takiej zasadzie, że kiedy kupujesz biustonosz, zapinasz na ostatnią haftkę.
Tak. Co to znaczy ostatnią? Teraz pytanie.
O właśnie, która z nich jest ostatnia?
Pytanie, która jest ostatnia, tak? Umówmy się, że ja przyjmuję, że ostatnia to jest ta, gdzie już więcej nie mogę. Ostatnia to już więcej nie można nic zrobić. W związku z powyższym zapinamy się na pierwszą.
Na pierwszą.
Dlaczego? Dlatego, że to jest nasz wyjściowy. Kupujemy nowy biustonosz, który będzie z nami przez jakiś czas. W związku z powyższym on będzie się później pracował, rozciągał, a my cały czas musimy mieć ten sam obwód, czyli będziemy się przepinać.
No coraz węższy, węższy, węższy.
Tak, czyli dobieramy biustonosz na pierwszą haftkę. Nie ma znaczenia, czy będą trzy haftki w trzech rzędach, czy będą dwie haftki, zawsze na pierwszą
Jeszcze jedno pytanie, Dorotko. Nasz biust się zmienia nawet w ciągu całego cyklu, prawda?
cyklu. Mhm.
I nie wiem, ale chyba to normalne, że przed okresem, przed miesiączką ten biust jest inny i czasami nawet większy.
Tak, większy zazwyczaj.
Więc powiedz, kiedy mamy kupować biustonosz? Po, przed, w czasie?
Po owulacji, przed miesiączką. Najlepiej, bo to jest nasz prawidłowy, typowy rozmiar.
Aha.
W czasie owulacji i mamy zwiększony biust i tak samo w czasie miesiączki. Mamy tuż przed miesiączką, no nie polecam, dlatego że są panie, które potrafią przez te parę dni zwiększyć się rozmiar, o półtora. Ja mam klientki, dokładnie, poza tym ten biust jest obolały.
Tak, no dokładnie. Tak.
Zgadza się.
I tak jest, nie lubimy go dotykać, przeszkadza nam, tak.
Ciężki.
Poza tym humor też nie mamy, humoru też nie mamy najlepszego, więc wcale sobie nie poprawimy tym dobieraniem.
Ale a propos tej zmiany, bo rzeczywiście my zatrzymujemy wodę, potrafimy naprawdę dużo, 5, nawet 6 kilogramów zatrzymać wody.
Tak. Tak, wrzucić, tak.
Czy na ten czas przy tak dużych zmianach? Bo wtedy ten biustonosz może być na nas po prostu...
Przy dużych zmianach ja zalecam dobrać uniwersalny, w cudzysłowie uniwersalny, dla każdej klientki jeden biustonosz na ten czas, żeby mieć swój dobry rozmiar. Ja mam klientki, które po prostu kupiły sobie zazwyczaj cielisty, bo i pod jasne, i pod ciemne, w zależności od tak pory roku i dnia.
Na ten czas zakładają po prostu biustonosz o rozmiar więcej.
No właśnie, bo potem swędzi, nie możemy z nim...
Bo mamy swędzi, boli, poza tym tak, no wychodzi, bułkuje, tu się pojawia, tam się pojawia, jest przede wszystkim ciasno.
Wiecznie coś.
Wiecznie coś, no kobieta zmienną jest.
Ostatnio jakie miałam pytanie do ciebie? Co się stało? Czy no, przyszłam i mówię, co się dzieje?
O właśnie, tak, rzeczywiście.
No przecież wczoraj był dobry, dzisiaj już niedobry. Co jest?
Tak, dokładnie, tak, bo to jest tak. W związku z tym, no, trzeba brać pod uwagę wszystkie zmiany, które w nas zachodzą, tak? Podczas naszego życia, podczas naszego miesiąca.
Mhm.
To jest ważne.
No dobrze, a wracając do dużego biustu, zalecasz panią właśnie z takim biustem również spać w biustonoszu?
Jeżeli bardzo im znaczy tak, jeżeli im przeszkadza ten ciężar, tak, bo im po prostu odciąży, tak? Ponieważ tak naprawdę już chyba żeśmy raz kiedyś już to mówiłam, największe przeciążenia dla dużego biustu są podczas sportu i podczas spania, nie w ciągu dnia. No chyba że uprawiamy sport albo, nie wiem, biegamy na okrągło do autobusu. Natomiast podczas spania jest najwięcej przeciążeń. Rozciągamy, przekładamy się z boku na bok, na brzuchu bardzo często panie lubią spać, tak? W związku z powyższym ten biust jest cały czas maltretowany. Biustonosz jest w stanie utrzymać, przytrzymać trochę ten biust. Ja nie mówię o tym biustonoszu, żeby to był idealny obwód, idealna fiszbina. Ja jestem przeciwniczką fiszbin, jeżeli chodzi o spanie, bo one mogą zrobić krzywdę, bo jeżeli one się przycisną i ułożą nie w tym miejscu, gdzie powinny, to może więcej taki biustonosz zrobić krzywdy
Pożytku.
niż pożytku. Natomiast biustonosz mocniej wtedy zabudowany przytrzymuje. Natomiast ja zalecam. Natomiast panie wcale nie muszą przy dużym biuście, ale przy średnim, tak? Ale i mały też może taki być, w zależności tylko na przykład jak jest lejący, zniszczony.
Mhm.
Jeżeli zależy na ładnym dekolcie, na takim późnym, tak, ale i na takim późnym, bym powiedziała, tak, marszczeniu się tego dekoltu między piersiami, bo powstaje nam
Ponętnym.
Mhm.
taka zmarszczka, tak? Również biustonosz. Kremy, balsamy na pewno tak, natomiast biustonosz bardzo nam pomaga.
Czyli śmiało możemy powiedzieć, biustonosz najlepszy przyjaciel kobiety, a jak już nie da rady, to pędzimy do kliniki doktora Chmielewskiego.
Że duże biusty, tak.
<laughs>
<laughs> Tak, to można pewnie połączyć.
Tak. A po klinice i tak do Dorotki.
Tak jest, żeby utrzymać to, co się w klinice zdobyło.
Wszystko da się zrobić. Dorotko, dziękujemy Ci serdecznie za kolejną wspaniałą, fenomenalną rozmowę.
Ja również.
Ja już szczerze mówiąc nie mogę doczekać się przyszłego tygodnia, kiedy będziesz pokazywała te fajne bajery na Sylwestra.
No, będziemy szaleć pod sukienki, żeby nie rezygnować z biustonosza, żeby mieć komfort, tak?
Będziemy.
Że jak będziemy szaleć i tańczyć, To żeby było nam wygodnie.
Dobrze, przyniesiesz jakieś akcesoria też dodatkowe, może
Tak, pokażę.
Przynieś też takie
jakieś taśmy, może coś.
Tak.
biustonosze, które, wiesz, możemy pokazywać po godzinach w sypialni. Dla tego naszego mężczyzny jedynego.
Będą dwa odcinki, także już teraz zapraszamy na to, co będzie się działo za tydzień.
Dobrze. Dobrze.
A teraz zbliżamy się do wiekopomnej chwili. Jeżeli już dojechała nasza fryzjerka, jak można fryzurę zmienić niewiele, a jednak chciałam powiedzieć, ale nie powiem tego.
Czy netka zostanie netką? Na to pytanie odpowiemy zaraz po przerwie. Do zobaczenia.